Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. A przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Pozostańcie z nami, bo za chwilę startujemy. Dzisiaj zapraszamy na spotkanie fazy grupowej UEFA Champions League. Dinamo Zagrzeb zmierzy się z warszawską Legią.
Goście nie mają za sobą dobrego startu w tych rozgrywkach, ale dzisiaj z pewnością spróbują zmazać złe wrażenie z pierwszego meczu. To konieczne, jeśli myślą tutaj o wyjściu z grupy, nie stać ich na kolejne potknięcie.
Gwizdek i ruszyli. Mecz fazy grupowej UEFA Champions League właśnie się rozpoczął. Ciekawie zaczyna wyglądać ta akcja wojskowych. Jest komu podać. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Trudno z góry przesądzać, który z piłkarzy indywidualną akcją rozstrzygnie losy spotkania, ale na pewno sporo możemy się spodziewać właśnie po tym zawodniku. Czy oceniasz to podobnie, Jacku?
Potrafi przytrzymać piłkę, a potem
Chyba będzie gol! No i zmarnowana świetna szansa na gola. Co za pudło!
z takiej odległości można było strzelać lżej, ale za to dobrze przymierzyć. Wielka szkoda, to powinna być bramka.
Slisz. I teraz wojskowi tracą piłkę. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Musi trafić! Zupełnie niezrozumiała decyzja. Dlaczego tak mocno uderzył?
Zwłaszcza z takiej odległości. To mogła być łatwa bramka.
Mladenović. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? I widzimy chorągiewkę w górze. Minimalny spalony.
No i po ataku zagrożenie minęło. Może im dać prowadzenie! Łapie piłkę w ręce, bez problemu. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Ładnie teraz przerzucił. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. I teraz ta centra pada łupem ekipy przeciwnej. Josue. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Uwaga, to jest setka! Dobrze teraz broni, brawo! Piłka w grze, krótkie rozegranie. Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Na skrzydle ma sporo przestrzeni. Strzela teraz! I dobrze teraz bramkarz, pewnie. Nie wrzuca w pole karne. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Trochę za wolno wracają do obrony. Mają okazję, by zaraz prowadzić. Świetnie teraz przewiduje, gdzie się ustawić. Co za wejście bramkarza. Odważne, ale przede wszystkim skuteczne.
Gdyby bramkarz nie ruszył tak desperacko na atakującego, ten miałby znacznie więcej czasu na oddanie strzału.
Ale podanie przejęte.
Cała boczna strefa boiska jest wolna. Summa summarum, rzut wolny. Był tu zamiar nieodgwizdania faulu i puszczenia gry na mocy korzyści, ale ostateczna decyzja jest inna. Zamiast kary indywidualnej tylko upomnienie. Musi teraz mieć się na baczności. Obiecująca wrzutka. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Sędzia gwizdkiem oznajmia początek drugiej połowy tego meczu fazy grupowej UEFA Champions League. Udało mu się ograć obronę. Ale ile można? Obrona się połapała. Wreszcie to przerywa. Dobra współpraca. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Wolno zbierają się do powrotu obrońcy. Teraz przed szansą. Groźnie to wyglądało, ale defensywa spisała się tutaj bez zarzutu. I teraz wojskowi tracą piłkę.
Statystyka posiadania mówi o tym meczu wszystko. Jeśli ktoś tutaj nie zagra odważniej, jeśli nie Ale musimy na chwilę przerwać.
I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje! Zachęcam Państwa do obejrzenia powtórki, którą teraz mamy na ekranach. Nawet w tym nieco zwolnionym tempie imponuje prędkość, z jaką piłka zmierzała w stronę bramki.
No to mamy 1-0. Podchodzą pod pole karne, na pewno na tym nie poprzestaną. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. No i po ataku, dobra interwencja. Mają teraz szansę na kontratak. Obrona musi teraz jak najszybciej wracać. Nie do wiary! Jakim cudem nie ma gola?
Tomku, też tego nie rozumiem. To była 100, co ja mówię, 200-procentowa okazja.
Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. Do Mladenowicza. Ładne zejście z piłką ze skrzydła. No i po ataku zagrożenie minęło. Piłka poza boiskiem. Out dla Legii. Kapustka. Dobra ta interwencja. Dobra piłka. Może być niebezpiecznie. Uwaga, strzał zablokowany. Prosto do nogi, ale nie tam, gdzie trzeba. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Ale może teraz będzie szansa. Gol! Gol! Mecz ma się ku końcowi, a tu znowu mamy remis.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Mamy wynik remisowy 1-1. 5 minut do końca regulaminowego czasu gry. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Uwaga, będą prowadzić! Oj, fatalnie kończy się ta kontra. Straszne pudło.
Zespół z impetem wjechał na połowę rywala. Rozegranie było świetne, no ale ten strzał zniweczył wysiłek całej drużyny. Szkoda tej akcji, zasługiwała na lepsze wykończenie.
Jest informacja zza linii bocznej. Spotkanie potrwa dodatkowo 2 minuty.
Ostatni gwizdek i tym samym spotkanie kończy się wynikiem remisowym. A co ten remis oznacza dla Legii Warszawa w twojej ocenie?
Drugi raz z rzędu bez kompletu punktów, Tomku, choć i tak jest progres. Dzisiaj zdobywają chociaż jeden.